Statystyczny Polak produkuje około 315 kg odpadów rocznie. Z wyprodukowanych odpadów komunalnych w skali kraju selektywnie zebrano 6,8%. W gminach, które podpisały porozumienie międzygminne w Jarocinie, wskaźnik ten jest dużo wyższy, np. dla gminy Jarocin o około 50%. Od 1 lipca 2013 roku zaczną obowiązywać nowe zasady usuwania odpadów. Spowoduje to, że znikną dzikie wysypiska śmieci. Przestanie opłacać się spalanie odpadów w piecach i zatruwanie siebie i sąsiadów. Właściciele domów i firm zapłacą podatek śmieciowy ustalony przez gminę. Gmina w przetargu wybierze firmę, która zajmie się wywozem odpadów. Wysokość podatku śmieciowego zależna będzie od ilości osób mieszkających w gospodarstwie domowym lub zgodnie z ustalonym regulaminem. Gmina w regulaminie ustali ilość pojemników na odpady, jakie musi posiadać każda firma i dom. Mieszkańcy zdecydują, ile odpadów będą segregować. Posegregowane odpady powinny być wystawione w oddzielnych workach w zabudowie jednorodzinnej lub w oddzielnych pojemnikach w zabudowie wielorodzinnej. Segregowanie odpadów będzie opłacalne. Oddawanie posegregowanych odpadów spowoduje niższe opłaty z tytułu podatku śmieciowego. Gmina w regulaminie ustali sposób odbioru takich odpadów, jak liście czy odpady wielkogabarytowe. Zgodnie z nową ustawą na punkt odbioru odpadów problemowych, tzw. gratowisko, będzie można samodzielnie wywozić i oddawać bezpłatnie odpady takie jak gruz, zużyty sprzęt RTV, odpady zielone czy wielkogabarytowe. Odpady te nie mogą być wymieszane, np. gruz z kawałkami metalu czy drewna. Pozostałe odpady odbierze od Państwa firma wywozowa. Chrońmy razem środowisko.